Witam. Słuchajcie, u mnie w akwarium doszło do potwierdzenia teorii ewolucji Darwina. Tak. A to za sprawę takich oto właśnie maleństw, czyli krewetek. Słuchajcie, jak wiecie, jakiś czas temu, nie wiem, rok, 2 lata temu, nie wiem, nie będę wnikał, dawno to było, wpuściłem do tego akwarium jakieś 40 krewetek Red Cherry. Czerwoniutkie. Czerwone, fajne krewetki z kilku źródeł, słuchajcie, nie wiem, dwóch czy trzech, tak żeby trochę przemieszać tą krew. No i żyły tu sobie w tym akwarium, żyły, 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 aż w końcu po prostu przestałem je widywać. Wiem oczywiście, że skalary, altumy, no to są zwierzątka, które uwielbiają wszystko to, co się rusza i do pyska się zmieści, a taka krewetka jest idealna wprost do tego. I w zasadzie nie będę tu ukrywał, tak? Może niektórzy nie lubią tego, ale prawda jest taka, że po to one były w moim akwarium. Właśnie po to, żeby je mogły sobie zjadać skalarki oraz no już później altumy. Na początku oczywiście skalarki. Słuchajcie, doszło do tego, że w pewnym momencie przestałem w ogóle zauważać te krewetki. Wiem, że miałem tutaj sporo, bo chyba z 20 małych barwniaków czerwonobrzuchych. Małych, jak one jeszcze były małe, czyli takie 2 do 3 cm, 4 cm nawet. One sobie w tej gęstwince tu między tą trawką pływały i słuchajcie, wyjadały wszystkie krewetki. Widziałem wielokrotnie, jak zjadały te krewetki. Mniejsze, większe, no po prostu nie widziałem żadnej, nie? Przyszedł czas, że słuchajcie, stwierdziłem, że wyjadły chyba wszystkie krewetki, bo ja już w ogóle nie widuję krewetek. Nic, w ogóle, ani jednej, ani w jednym kącie, ani w drugim, ani gdzieś tam na górze. A przestałem je widywać. No i wiecie co? Po ostatniej przycince zacząłem się trochę tak bardziej przyglądać tej trawce, ponieważ jest jej trochę mniej. I nagle zobaczyłem, że jednak krewetki są w tym akwarium. Tylko po prostu nie ma czerwonych krewetek. Są krewetki brązowe, takie jak ta tutaj. To jest oczywiście też, nie wiem, czy to będzie widać, bo trochę tam za roślinką siedzi. Ona jest na przykład zajajczona. Słuchajcie, przezroczyste są krewetki, brązowe, jakąś tam zieloną nawet widziałem.
Czyli po prostu krewetki dostosowały się do warunków w akwarium. Te, które były piękne, widoczne, no zostały zjedzone. Zostały te, których ryby nie widziały, te, które potrafiły się schować. No i to jest właśnie efekt tego. Potwierdzenie po prostu teorii ewolucji, że gatunki, które się dostosują do życia, przetrwają, a te, które no nie są dostosowane do życia, no niestety wyginą. I tak oto u mnie wyginęły czerwone krewetki. Za to są wszystkie inne barwne odmiany, bardziej dopasowane, bardziej skryte, bardziej takie, które się potrafią ukryć i dzięki temu, że nie są widoczne, przeżyły. A ja, mimo tego, że nie wpuszczałem brązowych, zielonych, przezroczystych krewetek, takie mam. Ale jak wiecie, krewetki noszą w sobie do któregoś tam, nie wiem, dziesiątego nawet pokolenia wstecz geny z poprzednich, że tak powiem, pokoleń. No i widocznie ta krewetka gdzieś tam jakieś takie właśnie miała geny brązowe i te geny pozwoliły jej przetrwać. Teraz chyba powinniście dobrze widzieć, że ona jest zajajczona, nosi tam już, no to już chyba nawet są larwy, nie jajka. Więc ona się rozmnoży. Jej dzieci, zapewne część z nich też będzie czerwona, ale większość może będzie już właśnie takiej barwy jak ona, co pozwoli im przetrwać i dzięki temu krewetki nadal w moim akwarium będą. Dobra, to tyle, słuchajcie, z małego życia w moim, no całkiem sporym akwarium. Życia, o którym no już praktycznie zapomniałem, a ono przecież cały czas jest. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć!